Witam w modelarskim poradniku. Zapraszam już na piątą część filmu o budowie skrzydła na rdzeniu styropianowym. Tym razem temat o osadzeniu serwa, umiejscowieniu go w skrzydle, poprowadzeniu zasilania, a więc taki dość uniwersalny temat do wykorzystania w wielu przypadkach w podobnych konstrukcjach. Niby wszystko proste, ale nie do końca oczywiste. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, komentowania, a teraz zapraszam na film. Po kilku dniach nasze elementy oczywiście doskonale wyschły. Możemy to znowu obrobić, przeszlifować i przystąpić do kolejnego etapu. Po przeszlifowaniu oczywiście sprawdzamy, czy mamy tutaj obrót, czy właściwie zachowane są luzy i dobrze jest nadać temu taki kształt, aby powodować tutaj oczywiście w osi punkt obrotu, a więc listwę ukośnie szlifujemy, fazujemy tak, aby potem po osadzeniu zawiasu lotka miała możliwość obrotu. Na tym etapie lotki możemy albo zamontować już docelowo, jeżeli skrzydło będzie malowane, lub dopiero zamontujemy je po pokryciu folią, po tym jak zdecydujemy, jak, jaki będzie rodzaj wykończenia. Na tą chwilę możemy lotki sobie odłożyć i musimy teraz spasować skrzydła do finalnego połączenia. Przed połączeniem skrzydła dobrze jest sprawdzić, czy mamy równe elementy, czy szerokości się mniej więcej zgadzają, czy mamy to wszystko przygotowane prawidłowo, ale jak widać jest to mniej więcej dość wszystko odpowiada sobie. Zresztą no, forma styropianowa wycięta, więc powinno to wszystko być zgodne, ale czasami różne drobne rzeczy mogą się nie zgodzić. I skrzydło, ponieważ chcemy zachować tak naprawdę układ równego skrzydła od góry, a ponieważ ubywa profilu, to ten minimalny wznios pojawi się od dołu. Dlatego docelowo skrzydło będziemy mocować na stole i będziemy go kleić w pozycji odwrotnej. Ale zanim go połączymy, musimy rozwiązać jeszcze temat napędu lotek, czyli osadzić serwa. I jak to wykonujemy? W takich skrzydłach o bardzo niskim profilu, bo to skrzydło jest bardzo płaskie, Niestety istnieje pewne ograniczenie, to znaczy nie możemy tego serwa przesuwać e, daleko w głąb skrzydła, ponieważ no, jego grubość po prostu nie pozwoli, aby go tu umiejsc- umiejscowić. Dlatego też lotka jest tak ustawiona, że mniej więcej w tym miejscu, kiedy jest jej początek, mocuje serwomechanizm. Napęd jest przekładany mniej więcej na pierwszy, pierwszy zawias, a tutaj prowadzimy wewnątrz skrzydła kable. Jak zatem przewidzieć montaż serwa? Ja wykorzystuję do tego takie małe podkładki sklejkowe i montaż serwa wygląda następująco, czyli płytka wykonana ze sklejki, którą następnie, tak jak mówię, mniej więcej u podstawy lotki, czyli mniej więcej w tym miejscu umieszczam, co daje możliwość przykręcenia serwa, bo jest to sklejka półtora milimetra. To akurat właśnie zdjęta z już uszkodzonego skrzydła posłuży jako wzór. Oczywiście należy zwrócić uwagę na to, że mamy tutaj listwy, więc nie możemy trafić w listwę wzmacniającą, dlatego to serwo jest przesunięte nieco do przodu, tak aby udało się tutaj wydrążyć potem to miejsce i serwo wpuścić pionowo. Pionowo mocujemy, ono praktycznie całe wystaje. Oczywiście można położyć serwa, wykonać montaż na leżąco, ale wtedy niestety gniazdo na serwo robi się bardzo duże, a to po prostu osłabia strukturę skrzydła. W Air Combacie wszystko musi być proste. Taki montaż jest bardzo szybki. Wystarczy właśnie tego typu podkładka. Kręcimy serwo od góry, a w tym miejscu wysokości przekroju jeszcze jest na tyle, że serwo zostanie po prostu schowane swoją wysokością w grubości profilu. Oczywiście byłoby lepiej, gdyby serwo pracowało w połowie długości lotki, no ale niestety tutaj skrzydło już jest zbyt cienkie, aby taki montaż wykonać, musiałoby to być leżące, no a wtedy wiadomo, że samo to gniazdo bardzo osłabi już rdzeń, więc mocujemy serwo w ten sposób prostopadle do płaszczyzny skrzydła i popychacz, który bezpośrednio bardzo prosto, krótki popychacz steruje lotką. Przygotuję zatem dwa, według tego wzoru, dwie takie płytki i przykleimy, a następnie wydrążymy skrzydło. Przygotowane elementy dopasowujemy do naszego skrzydła. Oczywiście sprawdzamy, czy serwo damy radę przełożyć. Ono powinno tu wchodzić raczej ciasno, ale o, udaje się go tutaj zamontować. I teraz oczywiście, żeby się nie pomylić, dobrze jest sobie naszą linię montażu dźwigara Zaznaczyć, tak aby element sklejkowy został położony w tym miejscu. Sklejka jest dość twarda, dobrze jest ją w tej chwili namoczyć. Namoczone elementy musimy lekko wygiąć w palcach, tak aby się ukształtowało to wygięcie i aby dobrze to przylegało. Dosłownie chwila wystarczy w rękach ugiąć i już będzie to lepiej przylegać. Drobne wygięcie i element przylega zdecydowanie lepiej. I możemy to przykleić albo oczywiście na kleju do drewna, albo na kleju cyjanoakrylowym, który jest znacznie szybszy. I pilnujemy naszej, naszej linii. Dociskamy chwilę element. Można użyć też przyspieszacza. I element zostaje przyklejony. I zaraz po klejeniu możemy wyciąć tutaj otwór na nasze serwo i małymi kleszczami wydobyć styropian. Tak przygotowany otworek osadzimy nasze serwo i długość kabla powinna nam wystarczyć do pociągnięcia tutaj do części środkowej. No i pozostaje oczywiście pytanie, jak w tej chwili przeciągnąć te kable. Aby wykonać tunel kablowy w styropianie, dobrze jest przygotować lutownicę z takim długim tutaj drutem i teraz możemy sobie ją oprzeć na krawędzi stołu, podeprzeć oczywiście klockiem do takiej wysokości, aby nam się udało tutaj centralnie wprowadzić ten, ten drut. No i musimy teraz tylko i wyłącznie nasunąć Oczywiście chwilę trwa nagrzewanie lutownicy, ale widać, że tutaj grocik wyszedł. I tak przygotowany tunelik. Widać, że wypaliliśmy po prostu małą dziurkę. I wystarczy teraz już tylko kawałkiem pręta węglowego sprawdzić drożność i widać, że tutaj drucik nam wychodzi. Nie będzie zatem żadnego problemu, abyśmy mogli przepchnąć kabelkiem nasze serwo. Oczywiście wcześniej musimy połączyć skrzydła, dlatego wykonujemy analogiczne tuneliki w obydwu połówkach skrzydeł. Jest to troszkę, troszkę może skomplikowane, zwłaszcza przygotowanie takiego drutu, utrzymanie tej lutownicy w takim, ale jest to najlepszy sposób, abyśmy nie uszkadzając rdzenia, wypalili w nim po prostu tunel na kabelki. Tak, drucik się nam pokazał i cała operacja przebiegła prawidłowo, trwa dosłownie kilka sekund. Najgorzej przygotować taki długi drucik. Tu oczywiście wydłubiemy do końca nasz styropian. I teraz, aby móc połączyć skrzydło, musimy oczywiście przeciągnąć sobie pilota w formie cienkiego drutu, który następnie posłuży nam po prostu do przeciągnięcia kabli. Dobrze jest, aby ten drucik był w miarę elastyczny. Nie musi być specjalnie prosty, ale wprowadzając go w nasz tunel bez problemu uzyskujemy drucik w miejscu, w którym będziemy mieć mocowane serwo. I tu jest dobrze sobie zrobić po prostu małą pętelkę.
I analogicznie wprowadzimy ten drucik. Wcześniej oczywiście skrzydła zostały już spasowane, tak żeby nie było wątpliwości, że możemy je kleić. Natomiast teraz już wprowadzamy sobie naszego pilota. I tu również sobie zrobimy pętelkę w ostateczności. Podciągniemy nasze, nasze druciki. Tyle zapewni nam luzu, żeby udało się nam te powierzchnie połączyć. I oczywiście przystępujemy do klejenia w pozycji odwróconej tego skrzydła, tak aby zachować prostą powierzchnię od góry, a wznios pojawi nam się na dole. Mając tak przygotowany już element z połączonym naszym drucikiem do przeciągnięcia, możemy w tej chwili przesmarować obydwie połówki i dokonać połączenia skrzydła. Do klejenia oczywiście klej poliuretanowy, dlatego że kleimy praktycznie styropian na tym połączeniu, a w momencie, kiedy nam to się wszystko ładnie przesuszy, to i tak przelaminujemy, tak jak już wspomniałem na wstępie, ten kawałek tkaniną i wzmocnimy to połączenie. Polecam nie zapomnieć o tym drucie, gdyż później jest bardzo trudno się połączyć, jeśli chodzi o położenie serwomechanizmu. Oczywiście pociągniemy za obydwa druciki, doprowadzimy do połączenia. Teraz sobie nadmiar zostawimy schowany w nasze kieszonki, a skrzydło obrócimy w ten sposób i zapewniając tutaj po prostu jego dobre przyleganie do stołu, tak aby uzyskać tutaj właściwą płaszczyznę klejenia. Możemy sobie go ułożyć już teraz troszkę lepiej. Tylko dociśniemy za pomocą kawałeczka deseczki i jednego klipsa. Skrzydło dolega tutaj nam do stołu. Tu możemy go delikatnie jeszcze obciążyć, aby te powierzchnie do siebie idealnie dolegały. Tutaj też mamy przyleganie płaszczyzn. Dla bezpieczeństwa możemy również coś tutaj jeszcze obciążyć, aby zachować absolutną równoległość płaszczyzn. Tu możemy również użyć ścisk. Tu dociśnięte do stołu, tu obciążone. I wszystko w tej chwili dobrze schnie. I tak zostawiamy skrzydło do wyschnięcia i przystąpimy już później do ostatnie, ostatniego etapu, czyli do wykończenia.